Laurowy, znany przede wszystkim jako zioło kulinarne, oferuje również liczne korzyści zdrowotne. Stosowane od wieków w medycynie tradycyjnej liście laurowe można przekształcić w dobroczynną herbatę i syrop, które wspierają różne aspekty zdrowia. W tym artykule omówiono zalety zdrowotne herbaty i syropu z liści laurowych, oferując łatwe do wykonania przepisy na przygotowanie tych korzystnych mikstur w domu. Korzyści zdrowotne liści laurowych jeden. Ochrona antyoksydacyjna. Liście laurowe są bogate w przeciwutleniacze, które pomagają chronić organizm przed stresem oksydacyjnym i szkodliwym działaniem wolnych rodników. Regularne spożywanie herbaty z liści laurowych może wzmocnić naturalne mechanizmy obronne organizmu, promując ogólny stan zdrowia i dobre samopoczucie. Dwuka. Zarządzanie cukrzycą. Badania wykazały, że liście laurowe mogą poprawiać funkcję receptorów insuliny i regulować poziom cukru we krwi. Dla osób zagrożonych cukrzycą lub tych, które już sobie z nią radzą, herbata z liści laurowych może być pomocnym dodatkiem do ich diety, wspomagając lepsze leczenie cukrzycy. Trzecie, właściwości przeciwzapalne. Jedną z najważniejszych zalet liści laurowych jest ich działanie przeciwzapalne. Liście laurowe mogą zmniejszać stany zapalne w całym organizmie, niezależnie od tego, czy są stosowane miejscowo na dotknięte obszary, czy spożywane jako herbata lub przyprawa, co czyni je wszechstronnym dodatkiem do naturalnego zestawu narzędzi zdrowotnych. cztery. Zdrowie trawienne. Liście laurowe zawierają enzymy, które pomagają w rozkładaniu białek i procesie trawienia. Może to pomóc złagodzić problemy trawienne, takie jak niestrawność i dyskomfort żołądkowy. Dodatkowo herbata z liści laurowych może pobudzić apetyt i promować lepsze zdrowie układu trawiennego. Piąty. Ulga oddechowa. Liście laurowe chwalono za ich zdolność do łagodzenia chorób układu oddechowego. Wdychanie pary z wrzących liści laurowych może pomóc w oczyszczeniu śluzu i zmniejszeniu obecności bakterii w drogach oddechowych, dzięki czemu jest skutecznym lekarstwem na kaszel i inne infekcje dróg oddechowych. Jak zrobić herbatę z liści laurowych? Herbata z liści laurowych to prosty i skuteczny sposób na wykorzystanie zdrowotnych właściwości tego potężnego zioła. Oto jak możesz to zrobić. Składniki: pięćset mililitrów wody, sześć liści laurowych. Instrukcje: do rondla wlać pięćset mililitrów wody i dodać sześć liści laurowych. Doprowadź wodę do wrzenia, a następnie gotuj jeszcze przez kilka minut. Zdjąć z ognia, przykryć rondelek i odstawić na piętnaście minut. Odcedź herbatę i pozwól jej lekko ostygnąć. Aby uzyskać dodatkowy smak i korzyści zdrowotne, możesz dodać cytrynę i miód. Pij dwie filiżanki herbaty z liści laurowych dziennie.
Jak zrobić syrop z liści laurowych? Syrop z liści laurowych to kolejny fantastyczny sposób na czerpanie korzyści z liści laurowych, szczególnie w przypadku zdrowia układu oddechowego i łagodzenia kaszlu. Oto prosty przepis na wykonanie go w domu. Składniki: pięćset mililitrów wody, dwanaście liści laurowych, sto pięćdziesiąt gramów miodu, sok z jednej cytryny. Instrukcje. Do rondla wlać pięćset mililitrów wody i dodać dwanaście liści laurowych. Doprowadzić do wrzenia, następnie zmniejszyć ogień i gotować jeszcze przez pięć minut. Odcedź płyn i pozwól mu ostygnąć. Po ostygnięciu dodać sto pięćdziesiąt gramów miodu i sok z jednej cytryny. Mieszaj, aż miód dobrze się rozpuści. Syrop przelej do słoiczka i przechowuj w lodówce. Dawkowanie. Zalecana dzienna porcja to dwa do trzech łyżek stołowych. Przyjmowana przed posiłkami na pusty żołądek. Syrop ten ma przyjemny smak i jest odpowiedni także dla dzieci. Włączanie liści laurowych do codziennej rutyny. Włączenie liści laurowych do codziennej rutyny, czy to w formie herbaty, czy syropu, może zapewnić wiele korzyści zdrowotnych. Od poprawy zdrowia układu trawiennego i leczenia cukrzycy po zmniejszenie stanów zapalnych i łagodzenie problemów z oddychaniem, liście laurowe są wszechstronnym i potężnym naturalnym lekarstwem. Stosując się do podanych prostych przepisów, możesz z łatwością przygotować w domu herbatę i syrop z liści laurowych i cieszyć się ich terapeutycznym działaniem. Pamiętaj, aby skonsultować się z pracownikiem służby zdrowia przed rozpoczęciem jakiegokolwiek nowego schematu leczenia, zwłaszcza jeśli cierpisz na choroby współistniejące lub bierzesz inne leki. Wykorzystaj naturalne właściwości lecznicze liści laurowych i zrób krok w stronę lepszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Ciesz się procesem przygotowywania tych tradycyjnych środków i delektuj się korzyściami, jakie przynoszą one Twojemu zdrowiu. Niezależnie od tego, czy chcesz wzmocnić swój układ odpornościowy, poprawić trawienie, czy opanować kaszel, liście laurowe mogą być cennym dodatkiem do Twojego naturalnego zestawu narzędzi zdrowotnych.